Czołem.
A jakiś nowy kawałek!
Co to za okazja?
Zenka urodziny.
A, gdzie ten Zenek jest? KKM Kaloryfer, jesteśmy na Bagrach. Miał być Jurgów, ale Jurgów odwołano. Ale za to mamy urodziny Zenona.
Na 1500.
Zenon najlepszego. 100 lat.
To był dobry pomysł.
Cześć, czołem. Idą chłopaki do wody.
Szukam żona na wodzie, cholera.
Jaka woda?
Bardzo sympatyczna. Taka optymalna przy tej temperaturze zewnętrznej.
Cudownie.